Szanowni Państwo zgromadzeni na tej uroczystości, witam bardzo serdecznie. Dziękuję za zaproszenie. Kiedy otrzymałam to zaproszenie i zobaczyłam, jest to uroczystość odsłonięcia pomnika w hołdzie strażakom Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej za ich odwagę i ofiarność, to wiedziałam, że muszę tutaj być między wami. Dziękuję za to zaproszenie. Proszę Państwa, wczoraj był Dzień Strażaka. Wy doskonale wiecie, zwracam się tutaj do funkcjonariuszek, funkcjonariusza, także druhen i druhów Ochotniczej Straży Pożarnej. Wy dobrze wiecie, że cieszycie się w społeczeństwie wielkim szacunkiem, ale na ten szacunek trzeba było sobie zapracować i robicie to od bardzo, bardzo wielu lat. Wy nie macie zawodu, wy pełnicie służbę trudną, odpowiedzialną, poświęcacie siebie dla innych. Ratujecie życie, zdrowie i mienie innych ludzi. I za to wszyscy jesteśmy wam ogromnie wdzięczni. Ja myślę, że na co dzień nie wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że wy, będąc pierwsi wtedy, kiedy dzieją się rzeczy najgorsze, szczególnie wtedy, kiedy mam do czynienia z wypadkami, jaką traumę przeżywacie, widząc, co tam się dzieje. To pozostawia ślad na psychice. Dlatego tak bardzo ważne jest wsparcie ze strony waszych najbliższych, ze strony waszych rodzin, pod adresem których kieruję słowa najwyższego uznania za to, że dajecie ten azyl, poczucie bezpieczeństwa swoim najbliższym, którzy tę służbę pełnią. Ale wy jako strażacy współpracujecie także z innymi służbami, między innymi z policją. Wczoraj w Raciborzu doszło do bandyckiego napadu, w którym zginął funkcjonariusz na służbie. Młody policjant, niewinny człowiek, został zastrzelony. Nie wolno się na to zgadzać. Ja myślę, że często zaczyna się to od słów pogardy, odrzucania obelg, odrzucania kamieniami i od braku naszej reakcji. Reagujmy, kiedy widzimy takie zachowania. Ta śmierć jest niepotrzebna, ta śmierć jest bolesna. Oni, podobnie jak i wy, pełnią odpowiedzialną służbę, służą nam, obywatelom. I dlatego napaść na funkcjonariusza, który jest w mundurze, to nie jest napaść na żadną partię polityczną, na żadną opcję polityczną, to jest napaść na polskie państwo, któremu mówimy nie.
I dziś przy okazji tego waszego święta, święta strażackiego, chciałam wam bardzo serdecznie podziękować, bo to naprawdę niełatwa służba. A ja popatrzyłam, jak to wygląda w Chocianowie i wiem, że tutaj te tradycje strażackie są kultywowane z pokolenia na pokolenie. Wiem, że macie dużo kobiet, że macie także młodzieżówkę w Ochotniczych Strażach Pożarnych. To najlepiej świadczy o tym, że pielęgnujecie te tradycje. To jest coś pięknego, co w Polsce widzimy na każdym kroku. Za to wam również dziękuję, że jesteście wierni, że jesteście wierni nie tylko tradycji, ale jesteście wierni także Bogu, bo widać was przy każdej uroczystości kościelnej, ale także przy świętach państwowych. Za to także wam bardzo serdecznie dziękuję. Mamy szczególny czas, nie możemy się spotykać w szerszym gronie. Mamy pandemię, ale i ta pandemia pokazała, że wy jako strażacy i Państwowej, i Ochotniczej Straży Pożarnej stanęliście na tej pierwszej linii frontu walki z koronawirusem. Pomagaliście od samego początku osobom starszym, niepełnosprawnym, dostarczaliście im pożywienia, dowoziliście na szczepienia, byliście wszędzie tam, gdzie was te osoby potrzebowały. To jest właśnie ta służba. Nie tylko wtedy, kiedy jest wasz dyżur, mówię tutaj i do strażaków Państwowej Straży Pożarnej, ale także do ochotników. Jesteście strażakami i pełnicie służbę cały czas, nawet wtedy, kiedy macie wolne. I to jest coś wyjątkowego. Kiedy się małe dzieci pyta chłopców, kim chcieliby zostać, najczęściej mówią strażakiem, policjantem. Dlaczego? Dlatego, że i strażacy, i policjanci, i żołnierze, wszelkie służby mundurowe, to są ci, których mali chłopcy nazywają bohaterami. Dziękując wam za wszystko, co robicie, życzę, żeby ta służba przynosiła wam jak najwięcej satysfakcji i zadowolenia, żeby święty Florian czuwał nad wami i żebyście zawsze wracali w takim składzie, w jakim wyjeżdżacie do akcji. A dzisiaj te akcje to nie są tylko pożary. Na ponad 211 akcji w ubiegłym roku zaledwie 75 to pożary, resztę to były inne interwencje i wy ciągle musicie być gotowi, ciągle musicie się szkolić. I to także jest naprawdę wasz wielki sukces, że chcecie wciąż doskonalić swoje umiejętności. Ale my jako państwo także musimy dbać o to, żebyście wy czuli się bezpiecznie, pełniąc swoje obowiązki. Stąd myślę, że Wszyscy widzimy, jak w ostatnich latach zmieniło się wyposażenie i Straży Pożarnej Państwowej, Ochotniczej, ale także innych służb mundurowych. Chcemy, żebyście wy, pełniąc służbę dla nas, sami czuli się bezpiecznie. Życzę wam z całego serca wszystkiego, wszystkiego najlepszego.